Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z gry Risen. W tym odcinku, jak udamy się prawdopodobnie już do miasta, w sumie nie minęło wiele czasu od poprzedniego, przynajmniej dla was, a dla mnie, no, minęła drobna chwila. W każdym razie między odcinkami wykułem sobie miecz, jak widzicie. Mam go już na plecach, jest odrobinę gorszy niż topór, ale wykułem także pierścień, który zwiększa moją siłę o 5 punktów. W każdym razie, myślę, że nie będzie to wielkim problemem, ale przestaniemy chyba walczyć bronią dwuręczną, w sumie nawet w nią nie pakowaliśmy, a zaczniemy walczyć tym, czym powinniśmy, czyli być może kosturami, jeżeli tylko się nam jakiś trafi. W każdym razie fajnie, że tutaj można tak samo jak w Gothicu wykuwać sobie bronię. W sumie dalej pamiętam, jak w jedynce można było wykuwać tylko nieobrobione ostrza i to tylko raczej jako ciekawostka na początku gry, niżeli faktyczna broń. Tutaj widać, że jest to odrobinę ograniczone. Oho, czy by się potwory respawnowały? W każdym razie jest tutaj to odrobinkę ograniczone i to widać po prostu. U was tego pewnie nie będzie widać, ale ja odnoszę wrażenie, że dzisiaj chodzi mi ciut gorzej niż zwykle. Moje pytanie, dlaczego? Dlaczego? No nic. W każdym razie jesteśmy na naszej drodze do miasta. Jak już tam wyjdziemy, to spędzimy tam spory okres czasu. Prawdopodobnie do 10 poziomu, albo nawet bardziej. Kto wie. W sumie określiłbym to, że jesteśmy gdzieś w środku pierwszego rozdziału, dokładnie. Okej, czyli teraz najważniejsze. Poprosić Telura, by nas zaprowadził tam, gdzie miało. Czyli do miasta.
Tristan says you should take me to the rear gate of Harbour Town.
All right. But it's a long, dangerous journey. This island is far from safe, you know. So be prepared.
I'm ready. Let's go to Harbour Town.
Stay behind me, all right?
Okej, czyli wycieczka do miasta rozpoczęta.
Kurczę.
The island is full of dangers, even this lake down here. Stay on the walkway and you should be safe. Let's move on.
W sumie zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. I myślę, że właśnie po nią teraz pójdziemy, nim wrócimy do Telura. Bo w sumie jak dojdziemy do miasta, to już nie będziemy raczej mieli możliwości z niego wyjścia. Przynajmniej szybkiej. No cóż, walka bronią jednoręczną w tej grze, a bronią dwuręczną wygląda całkiem inaczej. Myślę, że jeszcze pozwolimy sobie walczyć w ten sposób. Będzie o wiele bezpieczniej. Jednak właśnie nim wrócimy do Telura, udamy się jeszcze na bagna, bo zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Skrzyni skarbów, którą mieliśmy otworzyć. Ostatnio. I całkiem o tym zapomniałem. Wyleciało mi całkowicie z głowy. Telur się chyba nie obrazi. Dobra, napijemy się trochę wody z beczki. Zregenerować odrobinę punkty życia. I kurczę, zawsze lubiłem tego typu elementy, bo mogłem gromadzić sobie miksturki z życiem. Zawsze w Gothicu czy nawet w Risenie kończyłem z naprawdę ogromną ich ilością na końcu. Chyba ciut nie w tą stronę poszedłem, ale tak, tutaj jest już bagno. Mam tutaj jeszcze maczugę, która może się przydać w walce z nieumarłymi, którzy są w tamtej świątyni. I po powrocie z miasta myślę, że tam się udamy. Bo jak skończymy zadania w mieście, a raczej już w samym mieście, zdecydujemy, do jakiej frakcji się przyłączymy. I to właśnie wtedy zdecydujemy, jaką frakcję będziemy wspierać.
Z tymi frakcjami to jest taki trochę śmieszny motyw, bo w pierwszym rozdziale można tak naprawdę wyczyścić całą wyspę, jeśli ktoś jest na tyle silny i zdeterminowany i cwany przede wszystkim, bo nie wszystkie potwory dadzą się ukatrupić. Kurczę, nie pamiętam, czy to była w ogóle ta jaskinia. Tak, to było tutaj. What the fuck? Zabłądziłem chyba. What the fuck? What the fuck? Co się stało? Skąd się tu? Kurde. Dobra, to mnie całkowicie zaskoczyło. Nie wiedziałem, że ominąłem to miejsce. Oj, chyba trochę się cofniemy. Ach. No trudno. Trochę nas cofnęło, ale nic się nie stało wielkiego. Powiedzmy, że tam... Sam już nie wiem, naprawdę. Z gulami jeszcze nie walczyłem. A już widzę, że skubany jest całkiem mocny. W każdym razie już wiemy, co zabiło Dorgana. Wydawałoby się, że wilki, czy dziki, czy cokolwiek. A ja stawiam na właśnie tego gula. W każdym razie to chyba była ta jaskinia, w której była ta skrzynia skarbów, której nie otworzyliśmy. No teraz to mam autozapis. W każdym razie pamiętać, że tam jest niebezpiecznie. I może nawet spróbować unikać tamtego konkretnego miejsca. Już sobie wyobrażam tę walkę takim zwykłym mieczem, co zadaje 15 obrażeń z nim.
Nothing to take.
I właśnie, tam wcześniej nie szedłem. Szedłem bezpośrednio tutaj. Myślę, że jestem w stanie spróbować ubić tego gula. Jednak nim to zrobimy, wolę zapisać się, przygotować. Bo później chcę zdobyć te skrzynie skarbów. Fuck, fuck, fuck. I poszło! Padł skubaniec i to szybko. Dwa mocne ciosy i nikt nam nie stoi na przeszkodzie.
This is what I need.
O, grzyb many, świetnie. Kolejny grzyb i złoto. Teraz będziemy mogli na spokojnie iść tam, gdzie mieliśmy pójść.
This could be useful.
Właściwie to nawet połowę drogi nadgonimy, bo wyjdziemy przecież u Telura.
Here's some more ore.
W każdym razie było warto dla tych skarbów zawalczyć z tym stworem ze świecącymi oczami. Dobra, aby się czuć bezpiecznie, chyba wypijemy miksturkę małą. No i jest nasza skrzynia skarbów.
Nothing to take.
O tak, otwieramy. O Jezu.
That didn't do it. Did it?
A, jak w Gothicu. No, niezły łup, 200 monet. Spodziewałem się wiele gorszego łupu. W sumie teraz możemy dosłownie iść za Telurem.
Nie wiem, czy w mieście zaopatrzymy się w jakąś lepszą zbrójkę, czy nie. Ale istnieje szansa, że zrobimy to dopiero, gdy dołączymy do zakonu.
We have to move on. Follow me.
Więc może być całkiem kiepsko.
The island is full of dangers, even this lake down here. Stay on the walkway. Let's move on.
Świetnie, ile ciem do wybicia. Ile mamy punktów życia? 152.
This way, come on.
Ogólnie.
We have to move on. This is it. That way leads to the main gate of Harbour Town. I suggest you don't go down there, though. That will take you to the Warriors of the Order. You want to go to the monastery to join the Order? Go that way. You don't want that? Don't go there, because they won't give you a choice.
Thanks. I think I get the point. Let's go on.
All right, <coughs> we're moving.
Wybaczcie. O kurczę. Dzisiaj tylko kicham i kicham tak naprawdę.
This way, come on.
Mam nadzieję, że nie było słychać aż tak bardzo.
If you follow this path up, you'll end up at the monastery. But the sign will tell you that, right?
That's what signs are for.
Need me to guide you further?
Yes, go on.
Jasne.
Come on then.
Aż się dziwię, że jeszcze nas nie zaatakowali. Ale zagadam z tym gościem jeszcze. Zobaczymy, co nam powie.
Hey, this area hasn't been secured yet. Be careful.
Thanks. I'll keep my eyes open.
Can't look after yourself, eh? I don't care what you're doing here or where you're from. I only care about security. Unauthorized people will be considered a looter. If I tell Severin at the farm or if he sees you, you'll be arrested instantly. This area's off limits.
What do you know about this area?
This camp's run by the Order for the Inquisition.
What's the camp for?
All the troops out here use it. They bring artifacts here and guard these two ruins. One here below the farm and another further up.
Are the ruins dangerous?
We've got creatures piling out of the ruins and spreading out everywhere.
I'm on my way to the town.
You want to enter the town? Well, if you want that and don't want to get sent to the monastery by the Inquisition, don't go to the main gate. They'll catch you right away. There's a rear gate to the southeast. Leto's the guard there. Slip him a couple of gold pieces, he'll let you in.
Thanks.
Wychodzi tak naprawdę, że 95% tych wszystkich osób współpracujących z Inkwizycją nie do końca się z tym zgadza, bo to może być ciut naciągane, ale wszyscy tutaj tak naprawdę mówią nam o tylnej bramie, żebyśmy nią weszli.
Follow me.
I wychodzi na to, że wszyscy wiedzą, prócz osób, które powinny wiedzieć. Chyba że pozwalają im wchodzić.
You'll have to make your own way to the rear entrance of the town, but it isn't much farther. From here, keep heading south through the narrow corridor. Keep going until you reach a high cliff, then follow that. It'll take you straight to the town gate.
And I can just walk in?
One of the town guards will probably be outside the gate, but I'm sure you can find a way to convince the sentry to let you pass.
Convince them? How do I do that?
If you have enough gold on you, I'm sure that will help persuade him. That's how the old guards seem to work. Corruption is everywhere.
I see.
Now I need to get back to my grain field. Good luck.
No, trzymaj się, Teluro. W każdym razie nie dziwi mnie to, że kiedy nas zostawił, od razu zaatakował nas wilk. A raczej pojawił się tutaj wilk. What the, co to? A, wódz. Świetnie. What the fuck? Świetnie, zaatakowały mnie gnomy. A raczej to ja zaatakowałem je. Mniam, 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 mięsko. Chyba nie ma tu więcej tych giberlingów, co ja mówię. Miałem na myśli... Kurczę, no. Miałem na myśli gnomów.
Dobra, teraz idziemy tą wąską ścieżką do miasta. Szkoda tylko, że Telur nas tutaj nie chciał już prowadzić dalej. Nienawidzę starć z wilkami. Są za szybkie jak dla mnie. Przynajmniej jak na razie. Czy tu coś było? Nie. Nic. Zapiszmy sobie. No kurde, znowu. Dobra, wolę mieć ciut większą obronę niżeli tą kuszę. Jednego jestem w stanie pokonać bez problemów, ale kilku to już może być problem. I widzę, że kolejna jaskinia. Tylko co my mamy w środku? Gula już widzę, więc ja się wycofuję. Z gulami zadzierał nie będę. Tu mamy kolejne kretoszczury. Tylko że głodne wilki i głodne kretoszczury. Czy młode? Tam co, dziki niby są? I chyba dotarliśmy do tylnej bramy.
Tak, to jest tylnia brama dosłownie, dokładnie jest przed nami. Jednak nim wejdziemy do środka, rozejrzę się tutaj. Miło, że ktoś tutaj w ogóle spojrzał. No, stoję sobie przy bramie, obok leży trup, ale tam przyjdzie Beziu i oczyści i zobaczy, nie?
That wasn't it. Damn.
Kurde.
Oh no.
O kurde, ostatni pewnie.
Yes.
Okej, co my tu mamy? Ile jeszcze mamy wytryszków? Jeszcze 3, okej. No więc oficjalnie stanęliśmy przed bramą miasta.
Hey, you! Don't you know it's forbidden to run around outside the town?
Let me in.
You're lucky you came here. The people who try to get in the main gate, they're all in the monastery now.
Miło.
<laughs> Morons ran straight into the arms of the Inquisition. See, you need tips to survive. Give a fella a little gold, he'll help you with advice.
Dobra, jako że stoimy teraz przed bramą miasta, ja się teraz z wami pożegnam i w następnej części wejdziemy do miasta i zaczniemy wykonywać zadania w środku. W każdym razie zachęcam was do oglądania, lajkowania, czy co tam chcecie. W każdym razie do zobaczenia w kolejnym odcinku.